Jak dbasz, tak masz. Uwaga, to nie jest poradnik, jest to relacja z naprawy. Pora na odrobinę inspiracji. Teraz wlewam olej. Po wymianie filtra oleju 2 litry i 300 ml rzekomo ma wejść. Zobaczymy. Wleję od razu 2 litry na raz. Mam jakiś zwykły olej. Wycieram, wycieram. Wlałem 2 litry 300 ml według zaleceń. Na słońcu już 50 stopni, bo stoi motocykl sobie bez przykrycia. Dobra. Zatankowałem 5 litrów i Zaraz akumulator mi padnie. Nie wiem, co się dzieje, ale jak widać, po tym długim czasie <laughs> otwieram pokrywę i cały ten moduł zapłonowy tutaj jest niedokręcony. Zapomniałem. Dobra, dokręcam to wszystko i szukam dalej przyczyny braku palenia. Podładuję trochę akumulator, żeby było czym próbować kręcić. I sprawdzę. Mogę sprawdzić kranik. Czy kranik puszcza paliwo? Właśnie przed chwilą sprawdzałem, czy z samego kranika cieknie. Cieknie. Dobra, sprawdzę, czy jest w komorze pływakowej paliwo. A, nie ma. Aha. Dobra, jest problem z dostarczeniem paliwa, bo w komorze pływakowej nie ma paliwa. Tej nie ma. Zobaczmy w drugiej. Czy w drugiej komorze pływakowej jest paliwo? Nie ma nic. Dobra, więc co się stało? Mogły zawiesić się pływaki. Kranik puszcza. Zrobię podciśnienie. Odkręcam śrubę spustową z komory pływakowej. I tak, widzimy, że sobie kapie. Zasysam. Jak robię podciśnienie ustnie, to paliwo napływa. Więc zrobię ciśnienie ustnie. Teoretycznie powinno już napłynąć paliwo do gaźników. Wytrę to wszystko z paliwa. Poczekam chwilę i próbuję. Kolejna próba. O, zaczyna gadać. Może lekko ssanie. Zupełnie inna praca z tym wydechem, znaczy z tym kolektorem.
Będzie się wypalał teraz. Ja się cieszę. Ja się cieszę. Sąsiedzi mnie znienawidzą, ale zupełnie inna nowa praca. Ja się cieszę. I to z DB Killerem. Robi robotę. Duża różnica. A teraz wszystko się wypala. Zaraz sprawdzę poziom oleju. Niech się wygrzeją teraz nowe świece. Olej, bo czuć smród. Wszystko się musi wytopić. Już wiem, dlaczego ona mi to zrobiła. Starsza pani pomimo nowej biżuterii domagała się też komplementów i pieszczot i chciała mi zasugerować, że zapomniałem dokręcić właśnie te śruby, mocowanie modułu zapłonowego. Na pewno to, bo teraz sobie gada. Gada, mam nadzieję, zaraz zagada. Problem był z poziomem paliwa w komorach pływakowych. Stał długo, wyparowało i nie chciało sobie chyba, albo może coś się przywiesiło w gaźnikach. Za moment spróbuję uruchomić jeszcze raz, tylko wyprowadzę maszynę, bo jest za głośno tutaj. Dolałem oleju, łącznie około 2,5 litra i jest już na miareczce wszystko dobrze, więc pora sprawdzić, co się dzieje. Długo, dawno nie jeździłem, ale jak wsiadłem teraz, to jakbym wsiadł na zupełnie inny motocykl. A dlaczego? No bo wymieniłem zawieszenie na Hyperpro, pogrzebałem przy hamulcach, regeneracja zacisków i wymiana sprzęgła oraz kolektora wydechowego.
Więc sama praca motocykla jest już zupełnie inna. Zawieszenie też totalnie inaczej pracuje. Jest dużo sztywniejszy tył, bo tamten mi wyciekł. To może dlatego. Ale fajnie pracuje teraz ten. Ale fajna praca z dekatem. Pojadę na stację sprawdzić ciśnienie w oponach. Teraz będę jechał delikatnie, jeżeli chodzi o hamulce i sprzęgło, bo to trzeba wszystko dotrzeć. Niech się dopiero dociera w spokoju i obserwować, czy nie ma jakichś wycieków, czy z pokrywy sprzęgła, czy też z hamulców. Sztywny, starsza pani jest sztywna teraz. Czuję to szczególnie na tylnym zawieszeniu. Nie ma shimi, nie ma. Posmarowałem łożyska główki ramy też. Teraz sobie lusterka poprawię. A wydech ja ciągle mam z DB Killerem. Po prostu jakby teraz ta maszyna, jakbym siedział trochę wyżej, poprzez same zawieszenie. No i trzeba wypalić cały kolektor. To wszystko musi się teraz wygrzać. Olej też nowy.